Znajdujemy się w Przemyślu, gdzie firma SARINŻ jako partner konsorcjum firm SARINŻ Into Warszawa realizuje inwestycje dla Polskich Linii Kolejowych w postaci budowy nowego mostu nad Sanem. Przebudowa będzie polegała na budowie nowego mostu w śladzie istniejącego toru numer 1 i toru numer 2 przy zachowaniu istniejących 6 przęseł stalowych, które zostały objęte ochroną konserwatora zabytku. Historia mostu sięga rok 1860, a most w tej postaci obecnej został wybudowany w 1891 roku. Obiekt był wielokrotnie wysadzany, odbudowywany, stanowił miejsce walk oraz przejście graniczne pomiędzy niemiecką a radziecką strefą okupacyjną. Wobec tak bogatej historii zamawiający inwestor zdecydował na pozostawienie tych 6 istniejących stalowych konstrukcji przęsłowych. Przygotowaliśmy od początku roku sukcesywnie podpory tymczasowe w postaci wieżyczek systemowych, w postaci rur stalowych o łącznej długości ponad 700 metrów, gdzie po obydwu stronach istniejącej konstrukcji wbiliśmy za pomocą koparek gąsienicowych wyposażonych w młot, wibromłoty, w kafary, rury przy nurcie rzeki San. Następnie do tych rur dospawaliśmy stężenia, konstrukcję oczepów tych podpór w postaci kształtowników różnego rodzaju, ślizgi, sanie. Generalnie cały tor suwny powstał po to, aby można było te konstrukcje historyczne przesuwać na boki. Po przesunięciu zachodniej i wschodniej części zabytkowych przęseł stalowych udostępniliśmy sobie front robót na budowę nowego mostu.
Docelowo, po zakończeniu całej inwestycji, na czterech nowych żelbetowych podporach będą widniały tak naprawdę dwa mosty. Środkiem nowo projektowana konstrukcja złożona z sześciu przęseł, wykorzystywana do transportu kolejowego pomiędzy Medyką a Krakowem, zaś po bokach dwie konstrukcje zabytkowe. Jedna nitka złożona z trzech przęseł będzie pełniła funkcję najprawdopodobniej kładki pieszojezdnej, zaś druga nitka, również złożona z trzech przęseł stalowych zabytkowych, będzie pełniła najprawdopodobniej funkcję Muzeum Plenerowego Ziemi Przemyskiej.